Siemano, na trasie biegowej. Dopiero rozgrzewka, ale za chwilę zacznie się ogień. Zabiorę was w miejsce, gdzie odkryłem je niedawno, gdzie można wykonać fajny trening. Z myślą o wszystkich, którzy chcą pokonać Hardrunnera. Bądźcie czujni, będzie ciekawie i dosyć przepali wam nogi. <laughs> Będzie ciężko. Tętno podskoczy. Serce też wyskoczy z orbity, więc może być ciekawie. A na razie moja trasa do upragnionego celu. Pamiętajcie, że trenujemy i przygotowujemy się do Festiwalu Biegów Polski Północnej 4-6 czerwca. Ma być niezapomniana przygoda, niezapomniane przeżycia, niezapomniane chwile. Tak, to było 2 lata temu. Albo i 3. <laughs> Na Wdzydzkiej 15, gdzie rozpoczęliśmy wszystko i tu wszystko się zaczęło. Co tu dłużej mówić? Po prostu róbcie to, co kochacie, to, co sprawia wam przyjemność i tyle. A uwierzcie mi, że będzie fajnie. Czasem możecie brać przykład z takiego świra jak ja. <laughs> Podpatrzyć, co wykonał na treningu, jak mu idzie, czy jest w formie. Ale nie zawsze to róbcie. <laughs> Raczej z głową, by się bawić dobrze i tyle. Wiem, że jesteście na takim poziomie, że na pewno dacie radę. A te ćwiczenia, które wykonujemy, mogą wam tylko pomóc. <laughs> Patrzcie uważnie. Widzimy się za chwilę. A na koniec niespodzianka. Ha. Dalej lecimy w trasę. Hop. Pozytywny świr, pozytywny wariat to ja. Ha. Będzie fajnie. A na razie prosto przed siebie. Au. <laughs> A, zapomniałem. Pamiętajcie też o rozgrzewce, którą wykonałem w tamtym tygodniu, bo też jest ważna. Wykonujemy ją od 5 do 7 minut, tak by rozgrzeć organizm, by nic nie stało się podczas treningu, by wszystko było ok. No i by nie przytrafiła się kontuzja, bo to najważniejsze. Wykonywać rozgrzewkę to podstawa. No ja wam powiem, że wykonuję ją tak od do 5 minut to jest chyba maks. Więcej nie, bo jestem małym leniuszkiem. <laughs> I tyle. Druga też ważna sprawa, to wykonujcie rozciąganie po treningu, ale nie tak od razu, tylko tak jak macie czas, to najlepiej około 4 godzin po. Gdzieś tak usłyszałem, gdzieś wyczytałem i mi się wydaje, że to jest sprawdzony sposób. I to chyba tyle. Lecimy dalej w trasę i zobaczymy za chwilę. Do zobaczyska. Śledźcie uważnie. A jeszcze ważna sprawa. To są tereny, które pokonuję prawie codziennie. Prawie każdego dnia. Zawsze mam tak płaską drogę. Jest płasko ogólnie. Ja wiem, że powinniśmy biegać po urozmaiconym terenie, no ale nie zawsze się da. Więc dlatego, jeżeli wy macie możliwość, macie lasy, korzystajcie z nich jak najwięcej, bo warto. Zbudujecie większą siłę, a na Wdzydzach będzie ogień. <laughs> No, to zobaczyska za chwilę.
Wprost przed siebie do celu. Powoli, spokojnym tempem. Wychodzi około 4,50 na kilometr, więc to takie spokojne rozbieganie. Pamiętajcie, żebyście mogli wy dopasować swoje tempo do aktualnej dyspozycji. Biegać spokojne wybiegania w tempie, w którym będziecie mogli rozmawiać, w którym będzie wam przyjemnie i za bardzo się nie zmęczycie, a przy okazji nie wzrośnie tempo. Nie wzrośnie tętno, przepraszam. I tyle. Biegniemy. Biegniemy. Ręce pracują. Równy oddech. I tyle, byle do przodu. A później czeka was smak zwycięstwa. Meta w Wdzydzach to coś pięknego. No zwłaszcza jeszcze jak wygrywasz swoje pierwsze zawody w życiu. To są niezapomniane emocje. Chwile. Ech. Co tu dużo mówić. Po prostu coś wyjątkowego w karierze biegacza. No. Lecimy. Okej, widzicie schody za mną? <laughs> To będzie wyzwanie. Na początek, na spokojnie, biegniemy 3 razy. Krótki odpoczynek, a potem dalsza część treningu. Patrzcie uważnie, będzie się działo. 3 razy na samą górę. Myślę, że można się zmęczyć, że będzie fajna przygoda. No cóż, lecimy do góry.
Oczywiście krótka przerwa. Pierwszy za mną. No, zostały jeszcze dwie próby. Łatwo nie będzie. <laughs> Damy radę, jak chcemy dobrze przygotować się do pierwszego biegu i całego festiwalu. Ma być ogień. I fajna przygoda. <laughs> Tylko wariaci coś zyskują. <laughs> Lecimy z drugą serią. Okej, jest dwa. Jest nieźle. Chyba padam. <laughs> Nie no dobra. Teraz kolejną serię poleci ze mną. Zabieram kamerkę. Kilka wdechu. I tyle. Ogień. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Ale żem wybrał schody. Okej. Jest meta. Widok w dół. Serce powoli wyskakuje. Ale działamy. No dobra. W dół. I poskaczemy sobie.
Okej. Nie. O, i tak to wygląda. Okej. Znajdziemy teraz dogodne miejsce. Biegniemy sobie trochę pod górę. Tak, żebym mógł pokazać Wam kolejne ćwiczenie. A to już za chwilę. Tutaj stajemy sobie obunóż i wbiegamy do kolejnej ławeczki, czyli tak około 10 stopni. Znaczy biegamy, skaczemy, przepraszam. Skaczemy obunóż. To schodek. Ech, patrzcie, ładnie. Pamiętacie ostatnie żabki? No to jest podobne ćwiczenie, tylko akurat trochę w górę i obunóż. Robimy też 3 serie. A jak ktoś chce więcej, może więcej, czemu nie? I tyle. Lecimy. Druga seria. Jest druga seria. Krótki odpoczynek. No i lecimy trzecią serię.
Trzecia seria wykonana. A znowu odpoczywamy. Łapiemy oddech. I teraz zrobimy wieloskoki. A teraz tak, na po prostu drugi schodek. Po prostu staramy się wskoczyć na co drugi schodek. Raz lewą, raz prawą nogą. I też do tego samego miejsca, tak mniej więcej 10-15 metrów w górę. I wracamy w marszu truchcie. Tak naprawdę, ale raczej w marszu. Na spokojnie, żeby odpocząć do dzieła. Też robimy 3 serie. Numer 2. Jeżeli macie dłuższe schody, możecie sobie zawsze każdy jedno powtórzenie wydłużyć. Czyli dajmy na to zrobimy to 10 metrów, drugie już 12 metrów, a trzecie 13 albo i 15. W zależności od tego, jaki macie dzień, jak się czujecie. Dobra, trzecie powtórzenie. I to by było w sumie na razie na tyle. Odpoczynek i wracam do Was za chwilę. Schody, schody, schody. Pamiętajcie, żeby znaleźć równowagę w tym, co robicie.
Spędzać też czas z ukochanymi osobami, które was wspierają. Dlatego ja już kończę swój trening i pędzę do żony, by spędzić z nią wieczór. Wy zróbcie tak, by to wszystko miało umiar. A pamiętajcie o nawodnieniu, bo wkraczają cieplejsze dni, będzie cieplej, organizm będzie potrzebował nawodnienia. Pamiętajcie o witaminach, dostarczajcie ich jak najwięcej. Przed rozpoczęciem treningu zróbcie rozgrzewkę, po treningu najlepiej zjedzcie przez wiele godzin przed centrami. Jeżeli nie macie takiej możliwości, zróbcie to zaraz po treningu. I co jeszcze? Jeżeli macie pytania w sprawie planu treningowego, bardzo śmiało chętnie na nie odpowiem. A na koniec jeszcze niespodzianka. Patrzcie uważnie. To, co ja lubię najbardziej po treningu. Do zobaczenia. Cześć, widzimy się za tydzień. <laughs>